Hejka kochani, ogólnie to jest y, już drugi odcinek z y, jakby tej serii, y, że mówię o moim kanale i że w ogóle. I chcę na wstępie powiedzieć, że nie mogę robić shortsów. Mm, tak, też jestem tym zdziwiona, że ale dlaczego nie mogę robić shortsów? Dlaczego? Co? Czemu? I oczywiście okazało się to, że oczywiście YouTube jest tak przestarzały, że on nie umie po prostu na telefon, który nie był używany przez rok, dodać shortsów. No, słabą M S P naprawdę, naprawdę, mm, no naprawdę słabo. Ale dobra. Mm, w ogóle patrzcie, jakie włoski sam. I ogólnie tak naprawdę, gdyby nie filmik, teraz was zdziwię na Kalis, na Kalisie, bo jakby w sensie będę mówiła Bananek L P S T V, ale ja teraz tam się nazywam Kalisa, ale gdyby, dobra, załóżcie, że Bananek L P S to jest Kalisa, bo to jest ten sam kanał, ok? I gdyby nie, gdyby nie kanał Bananek, to teraz bym się nie znalazła w tym miejscu, w którym teraz jestem, czyli na YouTubie, bo tam dałam swój pierwszy, jedyny pierwszy filmik, który sama nagrałam. Przecież sama nagrałam, ale że wiecie, no tak telefonem. I, i ja się dziwię, że, że nie było na to hejtu, bo jakbym ja takie coś zobaczyła, to w pięć minut bym to zhejtowała, tyle powiem. I no... I sobie teraz robię właśnie takiego... O Boże, co to za czapka. Będę sobie teraz robiła takiego pseudo-świątecznego looka, bo jeszcze nie wiem, jak mam to nazwać. I no, tutaj są kabaretki. Tylko że trochę tutaj tam... No. No. I no tak um, szczerze, to dziękuję na wszystkich kanałach e, po stu subskrypcji typu właśnie na mm, Bananku L P S T V było sto dwadzieścia pięć, na Kalisie sto siedemdziesiąt coś, wow, a tutaj zero. Czego można było się spodziewać? No chyba niczego. Dobra, ja zapisuję looka i do was wracam. Dobra.
Um, tak szczerze mówiąc, możecie ten. Jak tutaj komentarze będą wolne, ale zapewne nie. Możecie napisać e, ten, swoją nazwę na M S P jeden, bo tylko na M S P jeden gram, bo na dwójce mi jakoś się ten nie gra zbyt fajnie. I ocenkę pakietu! Dobra, a więc tak, ym, szczerze mówiąc, nie jest pakiet zły, tylko że jest... O Boże, co ja odwalam. O Boże! Uwag jest takich, że ten piesek oczywiście jest słodziutki, zwierzątka zawsze wygrywają. Oczy na pewno da się odwzorować, to, to, to jest pewne. E, włoski są bardzo podobne za level, kokardkę da się odwzorować. To te liście to nie wiem co to, ale na pewno coś takiego na M S P jest. I tą sukienkę, no ona tutaj się wydaje pomarańczowa, a wy widzicie bardziej taką czerwoną. Ale tak ogólnie z bluzki i takiej długiej spódnicy na pewno się da odwzorować, ale tak ogólnie nie jest ten pakiet taki zły. Jak zaraz wam pokażę jaki pakiet. On mi się naprawdę nie podobał. To, to był chyba jeden z gorszych pakietów dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale idę go na początku znaleźć. Googlałam sobie najgorsze pakiety dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a to mi wszystkie pakiety wyskoczyły. Więc teraz wam pokażę, jakie pakiety mi się nie podobają. Otóż to mi się w ogóle nie podoba. Nawet... Mm, nawet nikt mnie nie przekona, że po prostu mi się to podobało, bo mi się to po prostu nie podoba i no. Co tutaj jeszcze się mi nie podobało z tego roku, co mniej więcej kojarzę? To było ogólnie śliczne, to było mega śliczne, już wam pokazuję co. A to. O to. Um, to też był ładny pakiet, ten byczkowy. Um, ten pakiet ogólnie mega da, da się odwzorować w sklepie, więc no. O! Znalazła się zguba. Ten pakiet, on mi się tak nie podoba. Wszystko tak się da w sklepie odwzorować, że to jest jakaś masakra. I no, moim zdaniem to jest najgorszy pakiet z dwa tysiące dwudziestego pierwszego w M S P. Dobra, przechodzimy dalej do M S P, w sensie na moje konto. Sobie idę spojrzeć pocztę i już do Was wracam. Napisane tylko, że ktoś tam opuścił grupę, więc na pewno nic ciekawego. Idziemy sobie przeliczyć prezenty, bo zbierałem dwadzieścia cztery prezenty do dwudziestego czwartego grudnia. Idziemy sobie liczyć, ile tych prezentów jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwadzieścia jeden, dobra. E, oczywiście nie mamy do ładowania, bo jak żeby inaczej, co nie?
Wow, sześć minut już nagrałam, wow. Y, Jak chcecie, to na koncie Olka Oliwia jeden dwa trzy, tutaj y, macie nazwę, hops. Y, możecie kupić coś z listy, na przykład tą sukienkę, tą bluzkę, tą sukienkę, tą sukienkę, tą bluzkę, tego, y, tą czapkę, bo <laughs> zapomniałam, jak, jak ta czapka się nazywa. Y, te włoski za V I P-a, ale nie jestem V I P-em, więc niestety rzeczy V I P musicie ominąć. Jak będzie następna gazetka, to wtedy możecie mi kupić iks de. Tę spódniczkę później mi możecie kupić. E, możecie również mi kupić te futro, tą sukienkę, tą kurtkę i te włosy. Dziękuję bardzo za uwagę, a ja się z wami żegnam. Bye!